Zwróciliście może uwagę na ten długi, długi, długi okres w pierwszym tomie Wojowników, gdy Ognista Gwiazda, wtedy jeszcze Ognista Łapa, świeżo upieczony terminator klanu Pioruna, nie miał własnego mentora? Kot, który dosłownie całe dotychczasowe życie spędził u dwunogów i nie tylko nie miał pojęcia o życiu na wolności, w lesie, ale także nie wyrastał pośród kultury klanów, nie znał rządzących nimi praw. Więc jak żaden inny uczeń potrzebował mentora, który mógłby mu poświęcić całą swoją uwagę. Przez najprawdopodobniej całe miesiące go nie miał. Zamiast tego Błękitna Gwiazda postanowiła go oddać pod opiekę dwóm różnym kotom, które na dodatek już miały własnych terminatorów, których musiały jednocześnie uczyć. Lwie Serce był już mentorem Szarej Łapy, a Tygrysi Pazur Kruczej Łapy. Decyzja Błękitnej Gwiazdy sprawiła, że Lwie Serce oraz Tygrysi Pazur nie mogli się skoncentrować ani na potrzebach Ognistej Łapy, ani na potrzebach swych pierwotnych uczniów. Pamiętajcie, Szara Łapa sam ledwo co został terminatorem, a Krucza Łapa był bardzo nieśmiały i nerwowy. Obaj więc potrzebowali pełnej uwagi swych mentorów. A teraz nie tylko musieli się nimi dzielić z Ognistą Łapą, także obaj mentorzy, zamiast trenować uczniów według swego uznania, musieli współpracować i razem ustalać, co będą robić danego dnia, jakimi metodami nauczania się posłużą. A biorąc pod uwagę osobowość Tygrysiego Pazura oraz jego potrzebę kontrolowania absolutnie wszystkiego i wszystkich, musiał to być prawdziwy organizacyjny koszmar. Dlaczego więc Błękitna Gwiazda podjęła tak oczywiście złą decyzję? Czy nie zależało jej na tym, aby wszyscy uczniowie zostali jak najszybciej i jak najlepiej wyszkoleni? W końcu sama jeszcze na początku książki narzekała, jaki to jej klan jest zbyt mały, w desperackiej potrzebie nowych wojowników. Cóż, mam małą teorię na ten temat. Otóż sądzę, że Błękitna Gwiazda od początku planowała sama zostać mentorką Ognistej Gwiazdy, ale bała się reakcji klanu. W końcu od nakrapianego liścia wiedziała, że tylko ogień będzie w stanie uratować klan Pioruna. Na dodatek pierwszy tom mocno zasugerował, że przywódczyni zdawała sobie w pełni sprawę, iż to Ognista Łapa będzie owym przepowiedzianym ogniem. A przepowiednia Błękitnej Gwiazdy i zawarty na jej końcu komiks epilog całkowicie to potwierdziły. Na pewno więc sama chciała dopilnować, aby Ognista Łapa otrzymał jak najlepszy trening. Dlaczego więc od razu nie wyznaczyła siebie na jego mentorkę? Przecież mogła zacząć go uczyć od razu, nie marnując czasu i nie zawracając głowy dwóm i tak już bardzo zajętym wojownikom. Widzicie, no właśnie nie mogła.
Już samo przyjęcie do klanu kogoś, kto nie tylko nie urodził się w żadnym z czterech klanów, lecz na dokładkę był wcześniej pieszczoszkiem dwunogów, było bardzo ryzykowną i kontrowersyjną decyzją. Czytając sami widzieliście, jak wzburzony oraz zniesmaczony był cały klan, gdy wyczuł przesycony wonią dwunogów zapach ognistej łapy, wtedy jeszcze noszącego swe imię domowego kota, Rdzawy. Błękitna Gwiazda miała szczęście, że obroża Rdzawego pękła w tak fortunnym momencie. Strach pomyśleć, co by się stało, gdyby nie mogła zadeklarować, że oto właśnie znak od klanu Gwiazdy. Cały klan Pioruna na pewno nie uspokoiłby się bez tego tak łatwo. Możliwe, że więcej kotów zaatakowałoby Rdzawego, a może nawet przegoniło go z lasu. A teraz pomyślcie, jak zareagowałby klan, gdyby Błękitna Gwiazda na dokładkę w tym momencie obwieściła jeszcze, że zamierza osobiście uczyć tego byłego pieszczoszka dwunogów. Nie zapominajcie, co w pierwszym tomie powiedział Szara Łapa. Przywódcy klanów zwykle biorą na uczniów wyłącznie dzieci swoich zastępców albo bardzo obiecujące kocięta. Bycie terminatorem samego przywódcy całego klanu to naprawdę ogromny zaszczyt i wyróżnienie. I tu nagle ktoś, kto ledwie dołączył do klanu 5 minut temu, miałby go otrzymać? I to na dodatek wtedy, gdy klan Pioruna miał już Piaskową Łapę, córkę dotychczasowego zastępcy Czerwonego Ogona, która na taki zaszczyt zasługiwała znacznie bardziej niż jakiś przypadkowy Ognista Łapa? Jaki przywódca ceni jakiegoś obcego wyżej ponad swój własny klan? Widzicie, niemal wszyscy podwładni Błękitnej Gwiazdy nie mieli pojęcia o przepowiedni nakrapianego liścia. A nawet gdyby ją znali, pewnie i tak mieliby kłopoty z uwierzeniem, że to właśnie ten rudy pieszczoszek dwunogów jest niby tym przepowiedzianym ogniem, jedyną nadzieją całego klanu Pioruna. Z tego właśnie powodu Błękitna Gwiazda nie mogła od tak po prostu mianować siebie mentorką Ognistej Łapy. A gdyby dała mu kogoś innego jako mentora, w przyszłości miałaby kłopoty z uzasadnieniem, dlaczego później nagle postanowiła go zastąpić sobą. Taka nagła zmiana na pewno zwróciłaby uwagę całego klanu, który niechybnie zacząłby zadawać niewygodne pytania. Tak więc oddanie Ognistej Łapy pod opiekę dwóch kotów, które już miały uczniów, było idealnym rozwiązaniem. Dzięki temu każdy się spodziewał, że rudy uczeń prędzej czy później dostanie nowego własnego mentora, gdy tylko udowodni, że na zawsze zerwał z życiem pieszczoszka dwunogów i jest całkowicie wierny klanowi Pioruna. Teraz Błękitna Gwiazda musiała znaleźć tylko idealny moment, by zadeklarować, że od tej pory to ona będzie uczyć Ognistą Łapę.
I ów moment nadszedł, gdy Terminator przyprowadził do obozu klanu Żółty Kieł. Błękitna Gwiazda nareszcie miała coś, co bardzo ładnie odwracało uwagę od faktu, że przywódczyni właśnie robiła z byłego pieszczoszka dwunogów swego ucznia. Wszyscy koncentrowali się w tamtej chwili na byłej członkini klanu Cienia oraz karze, jaką otrzymał Ognista Łapa. Nawet Piaskowa Łapa była zbyt zajęta dokuczaniem z jej powodu Ognistej Łapie, by zazdrościć mu nowej mentorki. Dodatkowo Błękitna Gwiazda mogła jeszcze zamydlić wszystkim oczy, tłumacząc, iż robi to wyłącznie po to, aby mieć pewność, że Ognista Łapa nadrobi te wszystkie tygodnie treningu, które stracił przez karę, którą właśnie otrzymał. I owa strategia jak najbardziej zadziałała. Wyłącznie Tygrysi Pazur zorientował się, że coś tutaj nie gra. Do głowy przychodzi mi jeszcze jeden powód, dla którego Błękitna Gwiazda mogłaby chcieć tymczasowo zrobić z Lwiego Serca oraz Tygrysiego Pazura mentorów Ognistej Łapy. Chociaż spowalniało to trening nie jednego, a aż trzech uczniów. Otóż Ognista Łapa, jako że nie dorastał w klanie Pioruna, nie miał żadnych więzi z jego członkami. Żadnej rodziny, żadnych przyjaciół, nikogo, o kogo Ognista Łapa by się troszczył i nikogo, kto by się troszczył o niego. Aby sprawić, by czuł lojalność w stosunku do klanu Pioruna, trzeba było szybko sprawić, by nawiązał jakieś więzi międzyludzkie. Więzi międzykocie? I zaczął postrzegać klan Pioruna jako swoją rodzinę. Trenowanie razem z dwoma innymi terminatorami było najprostszym sposobem, aby się z nimi zaprzyjaźnił. Poza tym mamy jeszcze więź mentor-uczeń, która w kulturze klanów jest często mocniejsza niż więź między rodzicami a dzieckiem. Błękitna Gwiazda mogła więc liczyć, że Ognista Łapa nawiąże ją najpierw z Lwim Sercem oraz Tygrysim Pazurem, a potem jeszcze z nią. W ten sposób zyskałby nie jednego, a 5 różnych kotów, z którymi byłby jakoś związany emocjonalnie. Który z tych dwóch powodów wydaje się wam bardziej prawdopodobny? Chłodna kalkulacja czy chęć stworzenia Ognistej Łapie rodziny? A może myślicie, że Błękitna Gwiazda była po prostu złą liderką i podejmowała złe decyzje? Albo może macie jakieś inne teorie? Piszcie o nich w komentarzach. A jeśli film wam się podobał i chcecie zobaczyć więcej materiałów o wojownikach, zostawcie pod nim łapkę w górę. Rozważcie też zasubskrybowanie mojego kanału, bo do końca wakacji zamierzam regularnie publikować filmy o wojownikach. A wrzesień to w ogóle będzie na kanale miesiącem kota domowego, więc wojowników na pewno nie zabraknie. To już wszystko na dziś. Do usłyszenia w nowym filmie w każdy piątek o godzinie 17:00 i czasami w poniedziałki o godzinie 17:00 też.